Cały czas gdzieś odcinasz kupony z tantiemów, z muzyki?
No gdzie? Ja nie byłam ani producentem tego, więc to...
No ale wykonawczynią nią byłaś, więc...
No tak. Nie, nie, nie. Jakoś nie wiem. Moje kupony się zgubiły. Muszę to jakoś uporządkować, ale nie odcinam.
Naprawdę? Okej.
Raczej robię różne rzeczy na bieżąco.
Czyli to nie jest tak, że tam co 3 miesiące czy co jakiś czas dostajesz duży przelew z ZAiKS-u.
Nie, bo nie jestem w ZAiKS-ie. <laughs>
Okej. Ale to jest niedopatrzenie, czy po prostu też, nie wiem, zrzekłaś się praw, czy jak to wygląda?
No, jeśli chodzi o te moje płyty, te pierwsze, no to ja jestem wykonawcą ich, więc to gdzieś tam dużo mniejsze przelewy niż moi producenci.
Ale jakieś chociaż są, rozumiem.
Uff, rzadko.
Tak? No, nie wiem, kawę i pączki?
Na kawę i pączki.
No i dobrze.